Doskonale znana większości osób, które interesują się fantastyką, ale i nie tylko. Jest to jedna z najbardziej ikonicznych fikcyjnych postaci. Niemalże każdy kojarzy wizerunek starego czarodzieja w szarym spiczastym kapeluszu lub później w olśniewająco jasnych szatach. Jest on idealnym przykładem postaci, która poświęciła się swojej misji, uosabia dobro i mądrość, a także jest jednym z lepszych przykładów mentorskich.
Witamy wszystkich widzów P G O dwadzieścia cztery. Dzisiaj w naszym studiu gościmy Kubę, który opowie nam o swojej twórczości w internecie.
Witam serdecznie.
Kubo, pierwsze pytanie do Ciebie. Czym zajmujesz się w tym internecie i na czym to polega?
To jest dosyć takie szerokie pytanie, bo można to podzielić na kilka różnych jakby stref. Taką główną, którą teraz os- ostatnio właśnie pcham, żeby jak najbardziej się rozwinęła, no to jest kanał na YouTube o tematyce yy, fantasy.
Mhm.
Ja po prostu sobie biorę jakiś temat z gry komputerowej, na przykład daną postać, czy z jakiegoś uniwersum książkowego bądź filmowego i omawiam ją od A do Z. No bo y, są osoby, które na przykład y, uwielbiają fantasy, ale y, nie znają do końca y, tych postaci, miejsc y, czy wydarzeń z danego uniwersum i doszukują się w internecie tych ciekawostek. I czasem one są skonstruowane w taki sposób, że no jest to dosyć zawiłe i w takiej do, no, nieprzyjemnej formie, a ja próbuję to zrobić właśnie w takiej y, formie jak najprostszej, żeby osoba, która to ogląda, mogła to sobie odsłuchać, zrozumieć wszystko, no i żeby później się nie zastanawiała, co z czego wynika, albo dlaczego właśnie ta postać znalazła się w tym miejscu, czy y, taka rzecz jej się przydarzyła.
Mhm. Czyli jeśli chodzi o tematykę, są to tylko ciekawostki, czy inne rzeczy też?
Znaczy nie same ciekawostki, ale bardziej pełne historie, czyli dana postać od jej początków aż do końca.
Mhm.
Czy dane miasto, czy miejsce, wydarzenie, to zależy, o czym ten materiał traktuje.
Mhm.
Są tam też niektóre materiały humorystyczne, bo próbuję swoich sił w takiej amatorskiej animacji, gdzie od czasu do czasu coś wrzucę, staram się ten mój humor gdzieś przemycić.
Mhm.
No i też ostatnio ruszyłem z pierwszym moim jakby let's playem z gry, bo zawsze też chciałem spróbować tych swoich, w tym swoich sił i też zacząłem sobie streamować na tym YouTubie.
Mhm. A powiedz nam, co Cię skłoniło właśnie jeszcze, jeśli chodzi o te filmy, żeby zacząć robić filmy.
Hmm, co mnie skłoniło? No to też chęć jakiegoś jakby sprawdzenia się, czy dam radę.
Tak.
No i można powiedzieć, że od, od małego, co jest takim skrótem dość często używanym, Oglądałem sobie tych youtuberów, miałem gdzieś swoich ulubionych, czyli chociażby Remigiusza Maciaszka czy, czy Roja. I oglądając ich zawsze miałem taką myśl, że kurczę, ja też bym tak chciał. Też bym chciał tak jak oni zgromadzić dużą publikę, grać, cieszyć się daną grą i żeby jeszcze ludzie to, to oglądali, więc stwierdziłem, że no czemu nie, spróbuję, ale nie od razu od tej strony gameplayowej, tylko z racji, że uwielbiam sam wszelakie fantasy i strasznie jestem, jak to się mówi, nahypowany na, na, na wszelkie ciekawostki i, i wchodzenie w różne niuanse, to stwierdziłem, że sam, sam spróbuję, bo nie mogłem znaleźć zbyt wielu rzeczy wtedy na polskim YouTubie, bo to zaczęło się dosyć dawno. No i później niestety zrobiłem y, ogromną przerwę w nagrywaniu, czego żałuję, bo być może teraz ten kanał wyglądałby o wiele lepiej.
Czy tworzenie filmów wiąże się z twoimi zainteresowaniami, czy jak to wygląda?
No tak, bo no jak już powiedziałem, ta fantastyka gdzieś y, od dziecka za mną kroczy.
Mhm.
Zaczęło się to od tego, że jak byłem bardzo mały, to gdzieś tam w telewizji lub, lub na nagranej kasecie, jeszcze wtedy, bo były kasety V H S, yy, obejrzałem pierwszy raz Władcę Pierścieni i to we mnie wywołało taką straszną jakby, jak, jak u dziecka, taką inspirację, że ja bym bardzo chciał zacząć rysować yy, te postaci, które widzę na, na ekranie. Po prostu puszczałem sobie film i gdzieś rysowałem to, co się akurat działo na ekranie, czy jakieś postaci. I później to się przerodziło w to, że ja obejrzałem wszystkie te y, części Władcy Pierścieni. Później y, pojawił się Harry Potter, którego też y, strasznie mocno śledziłem, y, tą, tą, tą część filmową, bo do książek przeszedłem dopiero później. Później pierwszą z takich właśnie y, książek, jakie y, z fantasy mnie spotkały, to był Hobbit. Bo on leżał gdzieś w domu na, na półce i ja w sumie nie wiedziałem, y, co to jest. I było napisane Hobbit, czyli tam i z powrotem. Y, I pi-, napisał J R R Tolkien. I tak sobie myślę, ale przecież to jest ten sam, co Władca Pierścieni. Jako dziecko tak myślałem.
Tak, tak.
To chyba jest to. To ja to może przeczytam. Przeczytałem to i byłem, wow, to się dzieje przed Władcą Pierścieni. To ja teraz chcę książki.
Mhm.
I wiesz, tak to się jakoś toczyło. Później doszły gry, Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie, wszelakie Gotiki, The Elder Scrolls, te, te serie traktujące o fantasy i w ten świat już na dobre wchłonąłem.
Mhm. A powiedz nam, którą mm, serię wolałeś? Władcę Pierścieni czy jednak Hobbit? Bo mnie osobiście jakoś bardziej do gustu przypadł Hobbit.
No to ja jestem bardziej z obozu Władca Pierścieni, bo Hobbit oczywiście jest świetną y, historią, ale on jest y, takim opowiadaniem jakby w moim y, odniesie, znaczy moim zdaniem jest takim opowiadaniem dla mniejszych czytelników.
Tak? Mhm.
A Władca Pierścieni już jest opowieścią bardzo rozbudowaną, z wielostronicowymi opisami i niestety niektórzy nie są w stanie przez to przebrnąć, bo autor używa tam tak bogatego słownictwa, no że czasem jest po prostu no, no ciężko przez to przebrnąć, nie?
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Więc Hobbit jest pod tym względem o wiele bardziej przystępny. Dobrze wiemy z książki, jak i zarówno z filmu, że Frodo, przerażony mocą pierścienia i tym, do kogo należy, chciał go powierzyć Gandalfowi, ponieważ uznał, że w jego dłoniach ten będzie bezpieczniejszy. Gandalf odmówił mu i odrzekł, że z pewnością, pomimo najszczerszych intencji i chęci czynienia dobra, pierścień uczyniłby z nim straszne rzeczy. Widzicie, sprawa z pierścieniem wygląda mniej więcej tak, że jego moc adaptuje się w pewien sposób do osoby, która go dzierży. Im potężniejsza osoba go posiądzie, tym silniejsze będą potrzeby pierścienia, a ponieważ wierny był tylko swemu stwórcy Sauronowi, to nie było w Śródziemiu i na samej Ardzie, chyba jedynie poza Eru i Tomem Bombadilem, istoty, która byłaby mu w stanie się oprzeć.
A słyszałeś właśnie, dlaczego i jak powstał Hobbit? Obiło ci się o uszy?
Yy, no tak, to, to było tak, o, te, teraz, te, teraz nie chcę, żeby mnie yy, kto, yy, ktoś, ktoś zbeształ, że powiedziałem źle.
No to zabawna historia jest z tym. <laughs>
Yy, wiem, że zaczął Tolkien to pisać tak, że chyba na pracy jednego ze swoich yy, uczniów na odwrocie zaczął po prostu pisać yy, początek z książki, że gdzieś tam w małej norce żył sobie hobbit i jakoś to tak dalej poszło, ale on też chciał yy, napisać opowiadanie dla swoich dzieci, żeby móc im coś czytać na dobranoc.
Hmm? Tak, dokładnie.
I to się spotkało z...
Tak. To był jakby jedyny powód, <laughs> dlaczego zaczął to pisać. I świetnie wyszło.
No i tak, bo jego dzieci po prostu tak uwielbiały, że chciały więcej i więcej i gdzieś powstał Hobbit. Ten pierścień został też stworzony na potrzeby yy, tego opowiadania. On w, on w pierwszych tam planach yy, nie miał grać jakiejś tam pierwszych skrzypiec, tylko miał być ciekawym elementem, no a później rozwinęło się to jak rozwinęło.
Mhm. Tak, dokładnie. A wspomniałeś o streamowaniu.
Mhm.
I skąd pomysł na streamowanie?
Bo sam jestem gdzieś yy, wiernym widzem yy, naszych polskich yy, streamerów.
Mhm. A nie czujesz, że lepiej tą grę mm, byłoby przejść samemu w ciszy? Tak jak ludzie patrzą, komentują?
Znaczy ja y, streamuję aktualnie tylko grę, którą już kiedyś przeszedłem powielokroć, więc jakby sam na sam już się z nią mocno obyłem i teraz y, chcę po prostu umilić komuś czas, bo i tak mam ochotę przejść tę grę, y, ale może jeszcze ktoś y, się do mnie tam przyłączy, porozmawiamy sobie na czacie, odpowiem mu na jakieś istotne pytania, bo może ja wiem coś, czego on nie wie i, i też nawiążemy jakąś y, znajomość.
Mhm. Czyli ważna jest interakcja, tak?
Tak, tak, to, to jest dla mnie szczególnie ważne, żeby była ta interakcja, bo no takie siedzenie samotne przed kamerą, nawet jakby cię oglądało Tysiąc osób, ale nikt nie będzie próbował z tobą nawiązać żadnego kontaktu, no to jest dosyć z mojej perspektywy smutne.
Z widzem dla ciebie. Mhm.
Już lepiej, żeby było te dziesięć osób, ale żeby one żywo uczestniczyły w rozmowie z tobą, bo wtedy ten czas bardzo szybko mija. No i ta zabawa, ten poziom zabawy jest o wiele wyższy.
Czyli jednak jeśli chodzi o formę przekazu, wolisz streamy niż filmy nagrywane.
Yy, ująłbym to, ująłbym to inaczej. Formę kontaktu z innymi osobami, czyli z, na przykład z widzami, wola, wolę streamowanie.
Mhm. No rozumiem.
Ale formę takiego przekazu, jeżeli mam coś do powiedzenia, no to wolę film, do którego wcześniej może, mogę spokojnie napisać scenariusz i ubrać w słowa to, co mam w głowie.
Mhm. Mhm. A myślisz, że takie streamowanie to można powiedzieć zawód przyszłości? Jak patrząc na to wszystko, co się dzieje, wszystko jakby zmierza ku temu, aby miało swoje miejsce w internecie.
Yy...
Po prostu no, coraz więcej jest takich ludzi, którzy świetnie sobie radzą w tym temacie.
No już od kilku lat możemy zdecydowanie powiedzieć, że jest to zawód, streamer zawód, a obecna sytuacja, jaka nam panuje na świecie, to tylko utwierdziła nas w tym, że siedząc cały czas w domu, szukamy różnych źródeł rozrywki. No i właśnie tacy potężni streamerzy, oni tej rozrywki nam masę dostarczają.
Mhm.
Więc myślę, że ten zawód ma, ten zawód, ta, ten typ działalności ma bardzo dużą przyszłość.
Mhm.
Tylko oczywiście wiąże się to z tym, że osoba, która chce streamować, musi reprezentować pewien poziom wiedzy, kultury i oczywiście charyzmy, bo bez tego no to ani rusz. No, ja tam się gdzieś staram po małemu <laughs> stawiać kroczki.
Rozumiem. Tak, tak. A to przejdźmy na chwilę na temat właśnie, który poruszyłeś. Teraz w internecie bardzo jakby głupota jest promowana i ma bardzo dużą oglądalność.
No niestety.
Co o tym myślisz?
Ja myślę, że jest to spowodowane po prostu czystą chęcią znalezienia rozrywki. A takie materiały, które są łatwo przyswajalne, czyli właśnie tak jak ty mówisz, szeroko pojęta głupota, no to to się po prostu dobrze ogląda, żeby się pośmiać, yy, leżysz sobie na przykład w łóżku, czy, czy czekasz na coś i obejrzysz głupi filmik, pośmiejesz się.
Tak, tak.
I to się świetnie po prostu ogląda i myślę, że dlatego to taką popularność zyskuje. Też ja próbuję gdzieś na swoim kanale zyskać taką bardziej świadomą widownię, która przychodzi do mnie w konkretnym celu.
Mhm.
Nie, nie chcę po prostu ich ogłupiać, chcę im jakąś wartość może edukacyjną, bo ktoś by powiedział, że to jest głupie gadanie o fantasy, ale też to się może przydać osobom, które chodzą do szkoły.
Mhm.
Bo na przykład y, mogę akurat opowiadać o czymś, co jest y, y, z literatury i aktualnie przerabianą kogoś w szkole na lekcji polskiego i dzięki temu, że ja coś objaśniłem, to ta osoba później może y, zabłysnąć w szkole.
Tak, tak. Tak, to świetny pomysł właśnie, jeśli o to chodzi. Yy, a jak wrażenia po pierwszych streamach? Jest to dla ciebie yy, nowe doświadczenie, jesteśmy ciekawi.
Jak było?
Znaczy po, po, po pierwszym takim, no dużo osób y, nie było wiadomo, bo to, żeby duża widownia była, no to y, trzeba najpierw się jakoś rozpromować, jakieś zasięgi, zasięgi już mieć, ale po pierwszych tam chyba, no to trwało trzy godziny, ale y, czułem się lekko jak kiedyś po przebiegnięciu y, sztafety <laughs> maratońskiej, w sensie y, opadło ze mnie y, to wszystko, co mnie przez te trzy godziny y, trzymało i poczułem takie lekkie zmęczenie, ale ogromną satysfakcję, że wow, gadałem przez trzy godziny z różnymi osobami, jednocześnie grając i utrzymując skupienie tutaj na rozmowie, tutaj na rozgrywce, żeby kompletnie nie, nie, nie wypaść na kiepskiego gracza i straszną mi to satysfakcję sprawiło.
No wiadomo. No właśnie, a nie jest ciężko jakby pogodzić grę i komunikację na czacie?
To zależy od gry, bo jeżeli masz grę, w której akcja toczy się powoli i nie musisz aż tak bardzo skupiać się na tym, co się dzieje, to ta interakcja może być y, większa z widownią.
Zależy, tak?
Ale jeżeli grasz w grę kompetytywną, no to już wtedy twoje sto procent skupienia musi iść na tę grę, żeby y, twoja drużyna przez ciebie czasem nie, nie przegrała, bo ty się zagapisz akurat na czat, nie?
Mhm.
Co też się oczywiście wielu streamerom zdarza i raczej jest to tak odbierane przez widownię <laughs> jako coś zabawnego.
Dokładnie. A nie masz wrażenia, że mówisz przez te bite trzy godziny do siebie?
Wiesz, co ci powiem? Miałem tak kiedyś. Kiedyś, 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 jak próbowałem zacząć coś nagrywać na YouTube, to miałem właśnie takie dziwne przeświadczenie, które mnie blokowało, że mówię do siebie i że strasznie mi z tym dziwnie, że fajnie by było, jakby chociaż ktoś w tym pokoju był, czy za tą tam kamerą, czy za mikrofonem, do którego mogę mówić, ale gdzieś z biegiem czasu uświadomiłem sobie, że przecież ja mówię do kogoś, tylko że tej osoby nie ma, nie ma tu fizycznie, dokładnie, nie ma tu fizycznie, ale jest po drugiej stronie ekranu.
Mhm. Tak, nie ma fizycznie obok ciebie właśnie. Tak.
I jakoś to mi strasznie pomogło i żałuję, że nie uświadomiłem sobie tego wcześniej, bo na pewno więcej bym tych materiałów i treści y, zrobił.
Mhm. Rozumiem. Super. Także życzymy Ci sukcesów w zdobywaniu większej oglądalności i dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo i życzę wszystkim mile spędzonego czasu.
Dziękujemy.
Zapraszam na mój kanał. <laughs>